Dzień dobry! Dzisiaj mamy dwudziestego dziewiątego maja, jest to sto czterdziesty dziewiąty dzień w kalendarzu gregoriańskim. Do końca roku pozostało tylko dwieście szesnaście dni. Pogoda na dziś: dwadzieścia jeden stopni Celsjusza, możliwe opady deszczu. Imieniny obchodzą dziś Bogusław, Ermentruda, Izybut, Wilhelm. Tego dnia obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Uczestników Misji Pokojowej O N Z, Dzień Weterana Działań poza granicami państwa. Cytat dnia. Kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. Janusz Korczak. Historyczne wydarzenia z Polski. O, Maja dzwoni. Historyczne wydarzenia z Polski. W tysiąc siedemset sześćdziesiątym ósmym roku poseł rosyjski w Warszawie Nikołaj Repin wydał w imieniu cary, carycy Katarzyny drugiej Wielkiej deklarację przeciwko Konfederacji Barskiej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku założono Instytut Radowy imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. Obecnie Centrum Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Warszawie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku prezydent Lech Wałęsa rozwiązał Sejm i Senat oraz zarządził przedpie-, przedterminowe wybory. Historia ze świata. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku Karol drugi Stuart wkroczył do Londynu i został królem Anglii. W tysiąc osiemset dwudziestym piątym roku Karol dziesiąty Bourbon został koronowany w katedrze w Reims na króla Francji. W tysiąc dziewięćset osiemnastym przyjęto flagę Finlandii. Tego dnia urodzili się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku Billy Williams, amerykański projektant gier komputerowych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Suhu Jahana, chiński lekkoatletyka, skoczek wzwyż. W dwutysięcznym roku Adam Zdrójkowski, polski aktor. Zmarli w tym dniu. W tysiąc pięćsetnym roku Bartłomiej Diaz, portugalski żeglarz i odkrywca. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku Joachim Lelewel, polski historyk, bibliograf, num-, numizmatyk, poliglota, heraldyk, działacz polityczny. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Jadwiga Bobińska, polska inżynier chemik, żołnierz A K. Trudne słowo na dziś. Birbant. To człowiek prowadzący lekki i imprezowy styl życia. Dziękuję!